Cześć, witam Was na kanale Perypetie. Ernest z tej strony. Słuchajcie, bardzo Was przepraszam, bo od czerwca nic się na kanale nie działo. Nie będę może poruszał tematu dlaczego. Powiem tylko w skrócie, co się wydarzyło. Ogólnie. Mam nadzieję, że wrócę teraz już do vlogowania. Za chwilę też powiem, dlaczego ja. Tworząc kanał, mieliśmy w planach, w marzeniach perypetie w podróży, perypetie rodzicielskie, perypetie z pieskami. Takie wiecie, no życiowe, fajne perypetie. A wyszło niestety tak, że jakieś 2 miesiące temu w tej chwili, natomiast jak wy to będziecie oglądali, to może być już 3, nawet 4 miesiące. Nie wiem, kiedy to zmontuję. Nie potrafię tego robić, nie mam sprzętu. Rozstaliśmy się z Ewą po prostu, no co tu dużo gadać. Ewa odeszła, zabrała niestety wszystkie materiały. Także filmy, jakie gromadziliśmy, przepadły z budowy. Ewcia, jeśli mnie oglądasz, trzymam za ciebie mocno kciuki. Wiem, że dasz sobie radę na 100%. Słuchajcie, Ewa jest piękną, młodą, mądrą, inteligentną dziewczyną, która wie, czego chce od życia i to weźmie. Jestem tego pewny. Bardzo chciała mieć tego vloga, ten kanał. Założyła go, wspólnie go założyliśmy. Fajnie, że zgodziła się, żebym ja go dalej mógł ciągnąć. Także dzięki, Ewcia. Postaram się to zrobić w miarę godnie. A ty wierzę, że też niebawem wystartujesz ze swoim nowym kanałem. Coś czuję, że to będą też kampery i motocykle. Powodzenia.
A co do mnie, co do nas, od dziś, no nie od dziś, no od tych 2 miesięcy, tak? Perypetie to ja i dwa pieski, bo Ewcia zostawiła mi swojego psiurka, swoją saficzkę, więc jakoś tam, wiecie, no będziemy próbowali ciągnąć to razem. Czekajcie, muszę założyć okulary, bo słońce mi tak wali po oczach. Mamy piękną jesień tego roku. No dobra, jestem. A psy ganiają skubane. Słuchajcie, no jak to podsumować wszystko? Bardzo prosto według mnie. Chcesz rozśmieszyć Boga, opowiedz mu o swoich planach. Myśmy to zrobili, rozśmieszyliśmy go. No i co? On się teraz śmieje, my trochę popłakaliśmy. Teraz trzeba wziąć się w garść do roboty i wiecie, kontynuować, walczyć o swoje marzenia. Ja niestety przez ostatnie te 2 miesiące musiałem dużo skupić się nad pracą, bowiem wiecie, już wszystko było przygotowane na wyjazd. Październik, właśnie teraz. Mieliśmy być już gdzieś hen daleko. Nie wiedzieliśmy jeszcze, dokąd pojedziemy, natomiast no, wyjazd był niemal pewny. No i wszystko się rozleciało. Także wraz z odejściem Ewy zmieniły się wszystkie, że tak powiem, perspektywy prowadzenia firmy. No i co tu dużo gadać, no muszę to wszystko sobie poukładać, ale zasuwam ostro. Mam nadzieję, że za tydzień, dwa zapakuję się z dziewczynkami do busa i ruszymy w Polskę. Na razie w Polskę, bo właśnie no tak to wychodzi, że nie mogę opuścić kraju przez jakiś czas i no i cóż, troszeczkę treści będą inne niż takie typowo podróżnicze. Poopowiadam wam, jak się żyje w busie i tak dalej, i tak dalej. Także co? Słuchajcie, nie przeciągając, bajo.